Czy wiedziałeś, że Mierzeja Kurońska to najdłuższa europejska plaża, która co ciekawe znajduje się nad naszym Morzem Bałtyckim? Liczy ona 98 km i znajduje się na terytorium Litwy i Rosji, jednak w rankingu najdłuższych plaż świata zajmuje dopiero piąte miejsce. Co jest zatem dłuższe? Miejsce czwarte: Padre Island National Seashore. Plaża ta rozciąga się na odcinku 112 km i biegnie wzdłuż amerykańskiego stanu Teksas. Miejsce trzecie: Cox's Bazar. To już 120 km piasku biegnącego wzdłuż Zatoki Bengalskiej na terytorium Bangladeszu. Miejsce drugie: 90 Mile Beach. To australijska plaża, swoją nazwę dumnie wskazująca na imponującą odległość 90 mil, czyli 144 km. I miejsce pierwsze: Praia do Cassino. Zdecydowanie najdłuższa, bo przebija swoją australijską przyjaciółkę o prawie 100 km. Brazylijska plaża mierzy imponujące 241 km. Subskrybuj po więcej.